Jakie oprocentowanie wybrać? Zmienne czy stałe? Nie ma jednoznacznej odpowiedzi na to pytanie, ale już Ci powiem, co zrobiłbym w Twoim przypadku. Przy obecnych dużych stopach procentowych stałe oprocentowanie jest średnim wyborem, dlatego ja osobiście wybrałbym zmienne oprocentowanie i też wybrałbym bank, gdzie nie ma opłat za wcześniejszą spłatę od pierwszego miesiąca, nie ma opłat prowizji i nie ma dodatkowych zbędnych kosztów, które mogą być pojawić się w ofercie kredytowej. Następnie co pół roku, rok aktualizowałbym ofertę rynkową, jeśli chodzi o mój kredyt hipoteczny i sprawdzał w innych bankach, czy jest na pewno lepsza oferta niż obecnie ja uzyskałem w danym momencie. I pracowałbym ze swoim kredytem hipotecznym, zmieniając go na tańszy coraz to później, idąc w głąb spłaty kredytu. Dodatkowo zastanowiłbym się, jak mogę nadpłacać kredyt i ile mogę na to poświęcić, żeby pozbyć się kredytu, który mam na trzydzieści lat, na przykład w piętnaście dwadzieścia lat, no i potem budować sobie kolejne aktywa inwestycyjne w postaci zakupu kolejnych mieszkań bądź nieruchomości na wynajem.